Witam w kolejnej części poradnika. W tym odcinku powiem Wam, jak ulepszyć ogień do poziomu sześć. Jest to ostatni możliwy poziom w ty-, na tym etapie gry. Prawdopodobnie będą wyższe poziomy, ponieważ to jest wczesny dostęp, natomiast teraz w tej chwili jest to najwyższy poziom możliwy do ulepszenia. Więc tak, będziecie potrzebować siarki i lapis lazuli. Wszystkiego potrzebujecie ogółem po czterdzieści na ten poziom, to będziecie wiadomo widzieć. Zanim w ogóle będziecie myśleć o tym, żeby ulepszyć ogień na poziom szósty, polecam odkryć tą właśnie pradawną iglicę gorejących pustkowi, ponieważ i tak, żeby ulepszyć ogień na poziom szósty, potrzebujecie rudy żelaza, a ruda żelaza występuje pierwsza tutaj. Więc no, nie ma sensu zbierać innych składników, bo i tak tu wszędzie już będziecie mieć wszystko możliwe uzbierane, a i tak rudy żelaza będzie wam brakować. A po prostu z tej pradawnej iglicy bardzo łatwo się tam dostaniecie, a przy okazji będziecie mieć punkt szybkiej podróży dobry. I tak, jeżeli chodzi o siarkę i lapis lazuli, no to występ, tutaj występuje siarka, tu lapis lazuli. Po więcej szczegółów odsyłam do filmiku w opisie filmu. Tam będziecie mieć to pokazane dokładniej. Jeżeli chodzi o szafran, szafran jest rośliną, która zaczyna występować na terenach pustynnych, czyli już tutaj w tych regionach występuje, tu bardzo często występuje, no i, i tutaj. Też odsyłam do filmiku w opisie, o, po więcej szczegółów. Jeśli chodzi o owoc juki, owoc juki wypadnie Wam z drzewa palmowego. Jak będziecie ścinać drzewo palmowe, to oprócz drewna będziecie mogli zebrać właśnie owoc juki. Po więcej szczegółów również do filmiku w opisie odsyłam. No i oczywiście ruda żelaza. Ruda żelaza najlepiej udać się do tej pierwszej kopalni z questa. Mimo że nie jest to najlepsze miejsce do farmienia rudy żelaza, to jednak tutaj, gdzie jest moim zdaniem najlepsze miejsce, może być jeszcze ta mgła zabójcza. Teraz właśnie nie mam jak sprawdzić, bo tutaj już mam odblokowane to ognisko na poziom szósty, ale chyba jest zabójcza tutaj ta mgła, więc musicie lecieć w to miejsce, gdzie macie questa, czyli tutaj. I jak polecicie tutaj do tej kopalni, kopalnia z kraju grani, to tutaj macie rudę żelaza. Jest to quest od kowala, więc też trudno to pominąć. Natomiast ostatnia rzecz, którą będziecie potrzebować, no wiadomo, że jeszcze iskrę potrzebujecie, ale to standard, czyli musicie po prostu farmić te iskry z kaplic płomienia i z sanktuariów płomienia, ale też z świątyń. Tutaj jest nawiedzona świątynia słońca. W tej nawiedzonej świątyni słońca będziecie pierwszy raz mieć styczność że ze splugawionym żniwiarzem. Potrzebujecie jego głowy, więc pokażę wam, jak tam w ogóle dojść, bo za pierwszym razem, jak szukałem wejścia do tej nawiedzonej świątyni, To po prostu szukałem gdzieś tutaj w tym, w okolicach gór. No bo jak widzicie na mapie, to tak pokazane jest. Tymczasem wejście jest tutaj od strony Kruchego Krzewu, od tego yy, miasta, więc polecimy tam sobie, żebyście zobaczyli, jak wejść do tej świątyni i przy okazji stoczymy walkę z tym splugawionym żniwiarzem. Nie wiem, czy mi się uda go pokonać, bo on tam potrafi się bugować. Już dwa razy mi się zdarzyło, że po prostu... Dwa razy mi się zdarzyło, że po prostu się w ścianę jakby w ścianie zablokował. Nie jest to najszczęśliwsze miejsce do walki z nim, ale tu jest najłatwiejszy ten żniwiarz, na najniższym poziomie bodajże. No i tam też was prowadzi jedno z zadań, więc warto tam iść. Dodatkowo macie tutaj też, tu jest checkpoint, tu jest notka, jakbyście wchodzili. A tutaj idziemy do tego splugawionego żniwiarza. Tutaj będzie taka zagadka. Tutaj możecie sobie wziąć iskrę. Cztery sztuki. Napijemy się. Na splugawionego żniwiarza. Na splugawionego żniwiarza nie działa. Tu musicie wyjść, otworzyć wytrychem. Zdążymy czy nie? Zdążyliśmy. Nie chcę się z nimi walczyć. Może uda się bez walki z nimi. Natomiast tutaj na dole jest, są drzwi, które wymagają, jak widać, tego otwarcia. One są bardzo mało wytrzymałe, a jednak potrafią co nieco zadać obrażeń. Tutaj macie, zaraz gdzieś tutaj było pierwszy, o jest, pierwszy przycisk, łatwo go pominąć. Drugi przycisk jest u góry. Drugi przycisk jest u góry. A, dziabnął mnie. I tutaj macie drugi przycisk.
Nie zauważył mnie. Ta gra ma mechanikę skradania się, ale różdżką jest ich najlepiej załatwiać, bo nic im nie daje ta tarcza. Nic im nie daje ta tarcza, aczkolwiek jeżeli chodzi o tego stwora, z którym teraz będziemy walczyć, to nam nic nie da yy, różdżka, bo on jest bardzo odporny na magię. I tutaj macie pierwszą walkę ze splugawionym żniwiarzem. Splugawieni żniwiarze występują też, też tam przy tych kopalniach. Do niego najlepiej jest podejść blisko. O tak. No i nie wiem, czy się przypadkiem nie zablokował w ścianie. Częsty problem w tym. Spodnie tkacza zaklęć. Nie wiem, czy mam te spodnie. <coughs> Usunę sobie tą glebę. Wezmę sobie te spodnie. W każdym razie, jeżeli wam się tak zablokuje, no to pozostaje wam reset serwera. No ale żeby ulepszyć ognisko do poziomu sześć, już trzeci raz jak się zablokował. Nie będę oczywiście powtarzał tego nagrania jeszcze raz. Po prostu wiecie, gdzie już jest splugawiony żniwiarz. Jeżeli wam się po prostu zablokuje w ten sposób, to musicie wyjść do menu i wejść jeszcze raz i przyjść tu ponownie. I nic na to niestety nie poradzicie. Ja drugi raz to właśnie robiłem i drugi raz mi się to stało. On tak jakby znika, no i pojawia się tutaj w tej a, y, ścianie. A niestety te ściany, z tego co pamiętam, nie da się ich rozwalić y, bombą. No. Ale możemy sprawdzić, bo jak się by dało rozwalić bombą, no to nie, ich się nie da rozwalić bombą, przynajmniej nie jedną, nie wiem ile tych bomb by trzeba było tutaj walnąć, więc po prostu nie ma to sensu. Lepiej przyjść tutaj w momencie, jak się już będzie miało, no po prostu jak się już zresetuje serwer. No i to tyle w tym odcinku. Niestety nie pokażę wam pełnej walki ze splugawionym żniwiarzem, bo się zablokował w ścianie chłop. No dobra, czyli podsumowując wszystko, czyli tak, siarka, szafran, iskra, ruda żelaza, lapis lazuli, owoc juki, wszystko przekazałem. No i głowa splugawionego yy, żniwiarza, którą trzeba, no trzeba trochę, mi się za pierwszym razem jak tutaj przyszedłem, to yy, też mi się zablokował, za drugim razem udało mi się go, go pokonać. Taktyka na niego jest taka, że podchodzicie jak najbliżej niego i walicie, a w momencie jak on się tak zbiera do takiego wybuchu jakby, no to wtedy, jak się zbiera do tego wybuchu, to wtedy musicie od, odskoczyć od niego i ponownie do niego się zbliżacie, jak yy, no, no, jak wybuchnie już, nie? Ponownie i można go bardzo łatwo pokonać. Właśnie ja to dwuręcznym toporem go dość szybko pokonuję. On ma odporność dużą na magię, ale małą, niską odporność na ataki wręcz. Dzięki za uwagę i do kolejnego.